Siemaneczko wszystkim, witam Was dzisiaj w kolejnym vlogu. Przyszłam się już z Wami dzisiaj przywitać. Ja co prawda będę sobie tutaj na spokojnie sprzątać, będę musiała zrobić trening, ale przyszłam się przywitać i mówię, że poinformuję Was, że dwa dni temu kupiłam bilety do Polski. Tak, nie jadę na stałe jak coś, ale jadę na dwa tygodnie do Polski. Wylatuję trzydziestego pierwszego z Eindhoven i właśnie lecimy do Gdańska. Z Gdańska mnie rodzice odbiorą. No i będę dwa tygodnie, a później po mnie Krzysiek przyjedzie. To będzie ogólnie pierwsza moja podróż sama, samolotem powiedzmy, bo tam Lili to już w ogóle nie liczę, trochę się stresuję, powiem wam szczerze, ale będzie spoko, więc ja już odliczam dni, ja żyję w ogóle już tym wyjazdem, już się mega jaram. No mam nadzieję, że Lila mi się tutaj nie pochoruje czy coś znowu, <laughs> bo nie chce mi się przez to przechodzić, bo ostatnio już mam dosyć jej chorób, ale nie mamy na nic wpływu. Teraz Lili w szkole ma dzień kolorów i dzisiaj <laughs> słuchajcie, co ja odwaliłam. <laughs> Dzisiaj mieli dzień koloru czerwonego, no i oczywiście tak patrzę w szafie. Mówię, kurde, ja nic nie mam czerwonego dla niej, no bo wiecie, czerwony to taki niby uniwersalny ko- kolor, ale mało jest ładnych rzeczy w kolorze czerwonym. Bardziej to dla chłopców mi tak podpasowuje, albo to taki właśnie kolor świąteczny. I słuchajcie, wygrzebałam w szafie <laughs> czerwoną bluzkę, taką trochę przykusą, świąteczną jeszcze. I ja mówię, ja nie mogę. Ja mówię, nie wiem, czy oni mają ubrać się, czy coś przynieść czerwonego. No i słuchajcie, założyłam jej tą bluzkę, włożyłam ją w spodnie, e, podwinęłam <laughs> rękawy, żeby nie było. I dziś zaprowadziłam i się śmiałam do pani, mówię, kurde, że założyłam jej świąteczną y, koszulkę, bo mówię, nic nie miałam czerwonego, nawet gumki nie miałam czerwonej. Właśnie najgorsze jest to, ani skarpetek, nic naprawdę. No i trochę się e, śmiałyśmy z panią właśnie, ale to nic, tam wszystko okej. E, Jutro mają kolor żółty i właśnie będę musiała zaraz pójść w szafie zobaczyć, czy coś jest żółtego, bo wiem, że tam zielony, biały i w ogóle to jest, ale żółty, kurde, może być ciężko. Nie wiem, czy nie będę zmuszona gdzieś tam podjechać, coś tam może wykombinować. Ach, a gumki mam chyba do włosów żółte, więc to tyle dobrze. Yy, także no wesoło. No ja mówię, że jestem dzisiaj happy, bo ogólnie jestem od paru dni już taka, wiecie, jakaś taka... <clears throat> Nie wiem. <laughs> Jestem taka, że już się tak cieszę do tej Polski. A powiem wam, że y, im dłużej już tu jestem, tym coraz ciężej jest. Y, no tęsknię po prostu za domem. Y, tak samo było z wyjazdami Krzyśka. Na początku było jeszcze w miarę, ale co wyjazd stawało się coraz gorzej. O! I tutaj mi wyskakuje komunikat, że muszę iść naładować baterię, więc sobie pogadałam. Dobra, idę ładować baterię i sprzątać i się później odezwę. A zobaczcie, co to za czerwony nosek.
Skąd masz taki czerwony nosek?
Bo, bo pani mi namalowała na nosek.
W przedszkolu?
Mhm.
A dlaczego?
Bo, bo pani tak mi dała.
Bo uczyliście się dzisiaj o czerwonym kolorze, tak?
Mhm.
Rod?
No tak.
No. A co teraz oglądasz?
Pepe.
No, a mama chce wam pokazać, jakiego kupiliśmy kaktusa, prawda?
Kaczusa. Mhm.
Słuchajcie, kupiłam sobie kaktusa, on jest taki duży, <laughs> że nie wiem, gdzie go postawić, ale zobaczcie, jaki ładny. Była promocja w ogóle za dziesięć euro. Zobaczcie. I stwierdziłam, że kupię roślinkę. Tak się prezentuje. Dobra, słuchajcie, Lili ogląda bajkę, więc ja pokażę wam zaraz, co kupiłam. Nie byłam w Actionie, tylko z torba z Actiona. <laughs> I już wam tutaj pokazuję. Tutaj, słuchajcie, ja i mój holenderski to jeszcze leżymy troszkę, więc kupiłam takie coś. Nie wiem, czy to będzie się nadawać do zupy pomidorowej, czy nie, ale kupiłam. Kupiłam tutaj puszki kukurydzy, tarkowany ser, ym, pomidorki koktajlowe, papryki i tu w sumie takie duperelki. Tutaj jakieś z ciekawości wzięłam taki ser, chociaż widzicie cenę, masakra. Ym, tutaj wzięłam rurki, gdyby ktoś do nas przyszedł w gości, bo tak powiem szczerze, że tak nic nie mam. Tutaj Lili bułeczki, yy, tutaj szczotki, mleko, chleb. Tutaj są takie fajne w Aldi yy, próbki jakby na jedno śniadanie. Lili ostatnio coś tam płatków podjada, więc akurat. Tutaj kinder jajka kupiłam, ogórek, bułeczki dla mnie. I słuchajcie, tutaj w Aldi dają u nas takie coś. Nie wiem, czy u was w Aldi też takie coś dają. I to są emoji. Do nich jest specjalny album. Ja już wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda. Emoji, emoji. My już trochę ich mamy. A, o, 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 kurde, wyłaź, o. I zobaczcie. Pokażę zaraz wam resztę. Więc tutaj jest z taką flagą. Kurde, nie chcę się wyostrzyć. Tutaj <laughs> uśmieszek, tutaj jest małpka, jakiś ptaszek i tutaj dwie są w maseczce. Już małpki mamy, dużo już mamy powtórek, ale jeszcze nie mieliśmy żadnej rączki. To są wszystkie emoji, które są tam gdzieś używane, wiecie, na Facebookach i w ogóle. Skoro miałam nie kupować gotowców, postanowiłam zrobić dzisiaj tortillę na obiad. Już tutaj wszystko sobie przygotowałam i za chwilkę będę zawijać w placki i później wstawiamy do piekarnika i będzie smacznie.
Jejku, ja miałam kilka dni ciszy tutaj, ale oczywiście we vlogach tego tak nie odczuwacie, bo jak montuję wszystko razem, to wiecie. Sorry guys za moje tłuste włosy, zaraz właśnie robię trening i idę się umyć. Yy, bo kurde, nie opłaca mi się tutaj <laughs> myć głowy tak często jak myję zazwyczaj. Z tego względu, że kurde, taka była brzydka pogoda przez parę dni, a dzisiaj słońce wyszło, więc mówię, dobra, myjemy włosy, dziś jest ten dzień. <laughs> Nie wiem, czy też tak macie, że macie swoje dni na umycie włosów i e, jeżeli coś wam psuje plany w waszym harmonogramie mycia włosów, to jesteście złe. <laughs> Mam nadzieję, że to nie tylko ja. Um, no, kurde, nie mam jak się ułożyć. A, dobra. Właśnie, właśnie, właśnie. Idę zaraz zrobić ten trening, umyję się, dziś się pomaluję, bo y, ja ostatnio ciągle jeździłam po Lili samochodem do szkoły, taki nieogar i w ogóle, bo no mówię, lało u nas, straszna pogoda, dzisiaj jest ładnie, więc może nawet Lilę zabierze, zabiorę na plac zabaw, chociaż moja Lila znowu się choruje. Dobrze, że mi został, słuchajcie, antybiotyk yy, po ostatnim tym. I ja ten antybiotyk jej jeszcze trochę daję, żeby się nie rozchorowała. Chociaż yy, jak ma się rozchorować, to się rozchoruje. Nie wiem czemu, ale idzie tylko do przedszkola i dostaje takiego kataru i potem nie śpi mi po nocach. I no, ja też nie śpię. Ja w ogóle od tygodnia jakoś mam straszny ból głowy. Tabletki mi nie pomagają. A jak również, yy, nie wiem, może z dwa tygodnie już, nie śpię w nocy. Słuchajcie, normalnie tak jakbym jakimś wampirem była. E, no dramat, nie mogę spać, jestem wkurzona. Siedzę, y, oglądam później serial, ale wiecie, yy, Krzysiek się mnie na przykład czepia, że oglądasz serial i przez to pewnie nie śpisz, a ja po prostu leżę i kręcę się z boku na bok, że aż mi wszystkie kości bolą, więc jak ja się zajmę serialem trochę, to się trochę mulę i potem jakoś tam a, zasypiam. Dzisiaj chyba o, o czwartej <laughs> zasnęłam, także dramat. Pielęgniarki tu chodzą, nie wiem, co się dzieje. Dobra, idę odwalić trening, chociaż dziś mi się totalnie nie chce, bo bolą mnie plecy, bo właśnie kręciłam się z boku na bok dzisiaj i o, tak to wyglądało. Um, nie wiem, czy zdążę, ale chciałabym podjechać jeszcze przed odebraniem Lili do sklepu. Um, i to do miasta obok, ale zobaczymy. Nie wiem, co dziś zrobić na obiad. Piszcie mi w komentarzach jakieś propozycje na obiady, bo ostatnio mi się jakoś tak nic do głowy nie przychodzi, co mogłabym zrobić. Jezu, jeszcze muszę paznokcie zmyć, Boże, jak to wygląda. Ale muszę malować paznokcie, słuchajcie, bo zapuszczam, a zobaczcie już, jakie mi się zrobiły. Dobra, <laughs> idę się poćwiczyć i później się odezwę.
I tu znowu ja, wasza ulubiona youtuberka, przyszłam wam pozawracać tyłek, pogadać głupoty, a bardziej pochwalić się. <laughs> Słuchajcie, mm, nie wiem, czy się tam orientujecie w świecie muzycznym i w tych sprawach koncertowych i tak dalej. Ja jeszcze, jeżeli chodzi o muzykę, to zatrzymałam się w czasach bardzo dawnych, dlatego że ja słucham cały czas tych samych artystów praktycznie. I pomimo, że byłam już na paru koncertach, to ja mogę jeździć na koncerty codziennie. I przyszłam wam się pochwalić, że jadę sobie na koncert Shawna Mendesa w kwietniu w Antwerpii, w Belgii tutaj i jestem so exciting! Jezu! Normalnie mam najlepszego faceta na świecie, I love you, <laughs> bo kupił mi ten bilet, chociaż wiem, że ach, że najchętniej to by powiedział: Boże święty, przecież już byłaś na koncercie, bo nie wiem, czy pamiętacie, ale byłam na Shawnie Mendesie z Krzyśkiem, jak był w Polsce dwa lata temu. To było nasze pierwsze wychodne, jak Lili się urodziła. Lili miała pół roku. Um, I no, ale ja jestem taka, że no, ja bym mogła jeździć na koncerty, mówię, codziennie. I no, nie mogę się doczekać. Ja do Antwerpii mam czterdzieści minut, więc to jest naprawdę rzut beretem. I Boże, nie mogę się doczekać. Jezu. <laughs> Widzicie tą buzię uśmiechniętą. Um, ja teraz się wykąpałam, w końcu umyłam te moje włosy nieszczęsne. Ogólnie to już się wkurzam, bo mam taki odrost i w ogóle te włosy nie, nie chcą ze mnie, ze mną współgrać, a jak robię sobie <clears throat> przedziałek, to wyglądam, jakby ktoś mi tak pędzlem maznął. A, także tak to się prezentuje. Ja w ogóle jest godzina prawie trzynasta, ja... Albo idź trzynasta, czekajcie, zobaczymy, która jest godzina. Jest dokładnie dwunasta pięćdziesiąt trzy. A ja jeszcze nic nie jadłam od rana. I teraz wstawiałam sobie tortillę, bo słuchajcie, ja ostatnio robiłam tą tortillę i wyszło mi ich dwanaście chyba. Ja, Krzysiek dla kolegów w pracy wziął, <laughs> bo, bo po prostu wiecie, wiecie ile można jeść, ale po prostu wyszło tak dużo mięsa a jakoś z tych piersi, co miałam, że no dobrze, że miałam tyle placków ogólnie, nie? A, i co? No i muszę zjeść tą tortillę i Krzysiek mi napisał, że kupił chleb, ale nie kupił włoszczyzny, bo nie było i chyba będę musiała jechać, tylko ja już chyba nie zdążę, więc nie wiem, czy nie będę musiała jechać z Lili. Um, ewentualnie jutro pojadę do sklepu, a dzisiaj zrobimy coś innego, tylko muszę zaraz wyjąć a mięsko jakieś, może jakiegoś kurczoka zrobimy. Nie wiem, albo schabowe. Chyba najprościej, najszybciej, nie chce mi się w sumie tak jakoś bawić.
No i chciałam coś wam jeszcze powiedzieć, ale kurczę, z tego y, względu, że nie powiedziałam wam o tym koncercie, aż byłam szokowana, bo ja zawsze takie rzeczy to robię. Oczywiście na Instagramie już się dawno pochwaliłam, żeby nie było. <laughs> um, jak ktoś z was tutaj ogląda i będzie się wybierać na koncert, możecie mi dać znać, możemy się gdzieś spiknąć. A chociaż ja już y, z taką dziewczyną się jakby tutaj mm, ugadałam, bo wiadomo, że trochę raźniej w grupie, tym bardziej, że um, ja nie gadam po holendersku ani po francusku, więc tam może być ciężko, bo mówię, ludzie w Belgii tak rzadko gadają po angielsku, ale może coś tam, e, wiecie, no czasami jakieś problemy się zdarzają i ja wtedy będę yy, o co kaman. E, no. Ogólnie bardzo dziękuję mojej przyjaciółce Eni, która towarzyszyła mi w misji kupywania tych biletów, bo to była taka akcja, bo ja kupowałam w, w, w przedsprzedaży, ze Spotify kupiłam e, i o Boże Święty, i były losowe miejsca i co my nie zrobiłyśmy, żeby znaleźć jak najlepsze <laughs> miejsce. Masakra, także bez niej to by się nie udało. No i teraz właśnie czekam na żarło. Idę zaraz troszkę się pomalować, co tu stoi, a to samochód. I ten, no i to tyle. Ale ja dużo gadam ostatnio. Ale wiecie co? Zauważyłam, że był taki czas, że ja w ogóle nagrywałam vlogi i praktycznie w ogóle w nich nic nie gadałam, tylko się witałam, potem na koniec coś mówiłam i tyle. Więcej pokazywałam, a teraz na przykład więcej gadanych. Yy, ja nie wiem, ogólnie wydaje mi się, że teraz troszkę tak jakoś, um, troszkę też inaczej to wszystko wygląda, bo nie wiem czemu, ale tak ostatnio sobie myślę, Jezu, ja kiedyś, jak, to znaczy kiedyś, jeszcze jakiś czas temu, jak ja byłam w Polsce, to ja wiecznie narzekałam. I ja tu też sobie narzekam, bo ja taka jestem, że lubię sobie ponarzekać, ale tak sobie myślę, że ja rzeczywiście dużo narzekałam i ktoś mi kiedyś pisał, ale ja w sumie taka jestem, jak mi coś leży na sercu, a wtedy był jakiś gorszy okres, no to ja tak, wiecie, lubię się wygadać nawet przed kamerą, a, bo często ludzie mają identyczne problemy i wtedy jakoś się tak jakoś łączymy. <laughs> No. No i ogólnie to nie wiem, co bym wam jeszcze pogadała za głupoty, później się odezwę, bo już chyba koniec z tą moją buzią. W ogóle zrobiłam sobie ten mocny peeling, co ostatnio z Bingo Spa wam pokazywałam na filmie. Fajny jest, podoba mi się. Polecam. Kochani, ostatnio wam mówiłam o tej grze Matchmaster. I słuchajcie, czemu się nie chce władować? O. I słuchajcie, jak gracie w tą grę, to weźcie mnie, dodajcie i wyślijcie <laughs> mi naklejki. Tak się uzależniłam. Taka głupia gra, taka jakaś, no nie aż taka wymagająca, ale tu dużo do rzeczy ma fart i to jakie ma się tam ulepszacze i tak dalej. Ale jak yy, właśnie jak yy, widzicie, o, dostałam małpkę pierwszy raz w ogóle. Yy, jak gracie w to, to mnie dodajcie gdzieś jakoś, poszukajcie mnie, albo dajcie mi znać, to ja was dodam, bo podoba mi się ta gra. W ogóle jestem w jakiejś grupie.
Nie wiem, My Team. Tutaj sobie wysyłamy. Nie wiem, fajna jest ta gra. <laughs> Jak znacie jakieś fajne jakieś gry takie nie mocno wymagające, żeby tam ciągle w niej siedzieć, ale takie, że się pogra i można wbijać rangę, to dajcie mi znać, ja z chęcią um, rozpatrzę to, ja lubię czasami. Ostatnio odinstalowałam wszystkie gry, mówię w dupie, nie gram. I, i co, znalazłam przypadkiem grę i tak to wygląda teraz. Także no, no o, już mam powtórkę, więc jak będziecie chcieli, to mogę wam wysłać. <laughs> Słuchajcie, ustawiłam sobie w Google Asystent, żeby mi codziennie o trzynastej wysyłał jakiś dowcip. Idziemy zobaczyć, co mi dziś wysłali. Rozmawia dwóch psychologów. Wiesz, to dziwne, mówi pierwszy. Wystarczy krzyknąć w bibliotece, a wszyscy się na siebie gapią w milczeniu. A próbowałeś zrobić to samo w samolocie? Pyta drugi. Wszyscy się <laughs> przyłączają. Dobra, może być. Okej, ja się już ogarnęłam. W końcu umyłam włosy, ale zobaczcie, jak to wygląda. Masakra ten odrost. O, już nie czuję się dobrze, mając blond włosy z takim odrostem, no ale trudno. E, idę zaraz się e, tutaj ubrać jeszcze buty i będę wychodzić pomału po Lili. Brudasek z zielonym noskiem. Kochani, przyszłam się z wami już pożegnać. Wiem, że ten vlog taki bardziej pogadankowy był, ale yy, no takie będą się zdarzać czasami. Yy, I przyszłam się pożegnać, żeby zacząć nowego vloga, bo jak widzicie, jestem ogarnięta, jest dzisiaj już weekend i będziemy nagrywać kolejnego vloga, zaczynać. Także yy, łapka w górę i widzimy się w kolejnych filmikach. Pa, pa!